Ja nie mogę, ja. Co tutaj się stało? Ale faza, właśnie wracam od dupy. Było zajebiście, naprawdę było zajebiście. Ja pierdzielę, to chyba jest największa faza. Faza normalnie. Wow, takiej fazy nigdy nie miałem. Naprawdę takiej fazy kurwa nigdy nie miałem. Ja pierdzielę, dupa mnie zabrała do siebie. No, to, że teraz wracam kurwa rano pod swój namiot, to kij, ale dupa mnie zabrała do siebie. Ja pierdzielę, ale się ładnie, normalnie. Wow. <clears throat> No seks był zajebisty, ja pierdolę. Jeszcze na odchodne. Ja pierdzielę, dała mi na odchodne durexa, normalnie ja pierdolę. Kurwa. <laughs> To jest faza. <laughs> Ja pierdolę. Ale faza. Ale kurwa, jaka ona gorąca była. Mam nadzieję, że ją ponownie spotkam. Mam nadzieję, że ponownie da. Ja pierdzielę, taką fazę przeżyć. Ja pierdzielę, najlepsza moja kurwa faza ever, no nie? Ja pierdolę. Kurwa, Hiszpanka nie była tak zajebista. No dobra, Ukrainka była, bo ją ruchałem też. Ale kurwa, ta dziewczyna, z którą teraz się ruchałem całą noc i jeszcze na odchodne dała durexa. Ja pierdolę. O kurwa. To jest zajebista faza, no to jest zajebista faza. Pierdzielę. Mam szczęście, że wiem, gdzie mieszka, to kurwa, jak będzie wychodziła kiedy, to może ponownie, może kolejna nocka będzie zajebista. Lecimy z tą fazą.